Praktyka czyni mistrza. Tak to już wygląda, że czegokolwiek się w życiu nie chwycimy, trzeba się tego nauczyć. Każdy kiedyś stawiał swoje pierwsze kroki, każdy bez wyjątku. Nawet ci, których teraz uważamy za najlepszych, prawdziwych mistrzów w swoim fachu. I oni uczyli się na własnych błędach, zdobywając coraz większe doświadczenie. Ci, którzy doprowadzili swoje umiejętności do perfekcji, są często traktowani jako ludzie wybitni, znani pisarze, rysownicy, aktorzy itd. O początkach jednego z nich chciałbym wam wspomnieć dzisiaj. Neil Gaiman, wybitny kultowy pisarz i scenarzysta, twórca znanego chyba każdemu czytelnikowi komiksów Sandmana. O dziwo i on kiedyś zaczynał swoją przygodę z komiksami od pierwszych, jeszcze wcale nie aspirujących do bycia wybitnymi historiami. Co byście powiedzieli na to, by zapoznać się z kilkoma z jego pierwszych prac? Dni pośród nocy to niedawno wydany przedruk zbioru 5 niedługich opowieści graficznych autorstwa Neila Gaimana. Wydanie pierwsze pojawiło się na polskim rynku dzięki wydawnictwu Egmont w 2008 roku. Każda opowieść w nim zawarta została poprzedzona osobistymi wspomnieniami i komentarzami samego autora. Dzięki tym kilku słowom album i same historie bardzo mocno zyskały. Dzięki temu możemy nieco przychylniejszym okiem spojrzeć na pewne niedoróbki czy nie zawsze zgrabne rozwiązania fabularne. W końcu i Neil Gaiman musiał kiedyś rozpocząć. Tradycyjnie dla tego autora każda z historii zilustrowana została przez innego rysownika. A teraz kilka słów o tym, o czym traktują zebrane w tomie opowieści. Na pierwszy rzut oka zauważalna jest duża rozpiętość tematyczna. Ich jedynym punktem wspólnym jest sam autor oraz ogólny nastrój, który wywołują w czytelniku. Nastrój grozy, raz z lepszym, raz z gorszym skutkiem, ale tak, groza jest tu odczuwalna. Historia Jack z Zieleni została narysowana na podstawie pierwszego scenariusza komiksowego, jaki wyszedł spod pióra Gaimana. Opowiada o potworze z bagien, który wspomina teraźniejsze i dawne czasy oraz towarzyszącą tym wydarzeniom grozę. W opowieści Drzewa jak bogowie poruszane są przez hybrydę człowieka i rośliny filozoficzne kwestie o naturze istnienia. W komiksie Bracia dalsza rodzina potwora z bagien otrzymuje od rządu misję rozwiązania problemu przybysza z minionej epoki dzieci kwiatów. W Przytulmie towarzyszymy Johnowi Constantinowi, znanemu również pod pseudonimem Hellblazer, podczas potyczki w opuszczonych miejscach z zagubionym, samotnym duchem, a w Sandmanie Teatrze Snu poznamy losy snu, po tym kiedy to w innym komiksie Sen Sprawiedliwych został schwytany do magicznego artefaktu. Tak jak już zasugerowałem wcześniej, w historiach tych są odczuwalne pewne niedociągnięcia i zapewne dlatego też album ten nie cieszy się najlepszą opinią wśród fanów historii Neila Gaimana. Krytycy zapominają jednak o tym, że były to jego początki w tej jakże niewdzięcznej i niepewnej branży. Biorąc pod uwagę, iż mamy do czynienia ze zbiorem debiutanckich prac przyszłej legendy medium komiksowego, poziom, który otrzymujemy, jest naprawdę bardzo dobry.
I jeżeli miałbym określić, która opowieść podoba mi się najbardziej, byłaby to historia Przytul mnie. Jest zupełnie inna niż pozostałe. Wywołała we mnie sporo emocji, począwszy od strachu, przechodząc przez smutek i kończąc na nadziei. Drugą z kolei byłaby Sandman Teatr Nocy, ale to oczywiste. Opowieści o śnie nigdy za wiele. Zanim sięgnąłem po polskie wydanie Dni pośród nocy, czytałem wiele opinii o tym zbiorze, które zostały wystawione przez zachodnich czytelników. Szczerze przyznam, że mało brakowało, a nie zaopatrzyłbym się w ten wolumin. Bo za słabo, tak pisali, i nie ten poziom, że to na siłę wszystko zostało zebrane. I wiecie co? Dobrze, że nie zasugerowałem się tymi opiniami i pozwoliłem sobie wyrobić swoją własną. Oczywiście komiks nie powala na kolana, ale prezentuje sobą ogromną wartość poznawczą, jak i merytoryczną, przy jednoczesnej zaskakującej jak na debiutanta różnorodności. Cieszę się, że Gaiman chciał podzielić się z nami własnymi przemyśleniami o swojej wczesnej twórczości. Jako fan tego pisarza uważam, że to pozycja obowiązkowa dla tych, którzy podobnie jak ja zaczytują się w jego dziełach. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!